Witam Państwa serdecznie z Gubałówki. Widok na Tatry, spokój, cisza, a na Kresach wojna. Nasi rodacy, cała Polska zaangażowała się pięknie w pomoc wojującej Ukrainie. Teraz można być dumnym z tego, że jest się Polakiem. Cała Polska i Fundacja Dunajec stara się wspierać Polaków i nie tylko Polaków z Kresów. Pomagamy w różny sposób. Pomagamy uchodźcom ukraińskim znaleźć mieszkania, pomagamy w transporcie, przewozimy z granicy na kwatery. Ale nie zapominamy też o naszych rodakach na Kresach Wschodnich, troszeczkę wyżej. Na terenach Białorusi żyje bardzo duża liczba Polaków. Oni w tej chwili znaleźli się w tragicznej sytuacji. Brak żywności, brak podstawowych towarów, środków czystości, ale zwłaszcza żywności. My organizujemy taką pomoc właśnie dedykowaną dla Polaków na Kresach. I nie tylko, jak mówię, nie tylko dla Polaków. Moi drodzy, tragiczna sytuacja. Jedziemy tam z pomocą humanitarną już 31 marca jedzie kolejny nasz transport darów dla tych Polaków. To, że my tam jesteśmy, że tam zawozimy dla nich, dla tych Polaków, ta konserwa, ten makaron urasta do wielkiej rangi, bo to już nie jest tylko zaspokojenie chwilowe głodu, ale to jest też dowód na to, że Polska o nich nie zapomniała, że świat o nich nie zapomniał. To jest niesamowite, wzruszające, jeżeli dostajemy sygnały, że ci ludzie potrafią paczkę z Polski postawić na domowym ołtarzyku, że ślą nam pozdrowienia, życzenia i za naszym pośrednictwem do wszystkich ludzi dobrej woli. Moi drodzy, jeżeli ktoś może nas wesprzeć w tym dziele, to zapraszam do współpracy. Przewieziemy dary na Białoruś, tam gdzie nikt albo mało jest możliwości dotarcia do tych ludzi najbardziej potrzebujących. Można nas wspierać w różny sposób, przekazując nam żywność, przekazując nam środki czystości, ubrania, ale nowe.
Moi drodzy, a i też nie pogardzimy gotówką. Pieniądze przydają się chociażby na zorganizowanie transportu, na dokupienie takich towarów, które są aktualnie potrzebne, czyli chociażby środków medycznych. Moi drodzy, zapraszam na stronę Fundacji Dunajec Pomoc Polakom na Kresach. Tam znajdziecie Państwo więcej informacji na nasz temat i numer konta. Pozdrawiam, życzę miłej, spokojnej, błogosławionej niedzieli.